Witajcie kochani, witajcie, niedziela, nie wiem kiedy się wgra, bo no naprawdę wgrywają mi się te filmiki bardzo długo. Dzisiaj siadłam dosyć tak jak na mnie wcześnie, druga, zobaczymy kiedy mi się to wgra. No ale nic, spróbujemy, w końcu się wgrywa, także dziękuję Wam, że tutaj jesteście, że przychodzicie, stawiacie mi kawki. Ja dzisiaj właśnie z kawką jestem, także dziękuję uprzejmie za wszystkie te kawki, które mi postawiliście. Dzisiaj z półki obserwuje nas z góry moja kocica Diablica. Dzisiaj właśnie górnolotnie wskoczyła na półkę z książkami. No okej. Być może trzeba na coś spojrzeć z góry, bo wy jesteście mocno zablokowane. Jaką mamy dzisiaj rozkładóweczkę, że tak powiem, z Playboya? <laughs> Mamy rozkład pod tytułem Bliźniacze Płomienie, relacje trudne, nie? Jakoś coraz bardziej mniej to lubię, więc będę sobie, zrobię sobie taki apo, myśl, po myślniku zrobię relacja trudna. Czyli takie, które są skomplikowane, powroty, ucieczki, gonienie i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to znamy my tutaj, bo wiem, dziewczyny, przychodzicie na prywatne czytania, także takich sytuacji jest dużo. Dobrze, czyli bliźniacze płomienie, relacje trudne. Pierścionek jest, relacja trudna. I co tu mamy? Co tu mamy wokół, wokół, wokół tego czytania? No powiem Wam, jest po Waszej stronie na, na pewno jest dużo lekkości, ale jak rozkładałam te karty, to dużo... O, już też mi się rozsypała tutaj ta kubka z tymi kartami gry na emocjach, że tutaj coś jakaś... Coś się nagle wysypie, tak? Może tak być. I co tu mamy? U, u niego w, w aspekcie męskim jest paź buław, czyli jeszcze taka niechęć do działania. On tutaj stroszy piórka, bo jeszcze sobie zrobiłam, że tak powiem, przed czytaniem hennę, więc stroi się, stroszy piórka, być może przygotowuje się, mogą być takie historie. Wy natomiast jesteście w, całkowicie w takim odwodzie, w takim w ogóle w takiej <clears throat> oddaleniu, podglądacie, obserwujecie, bo tu był paź mieczy, wy aspekt żeński, tak? Jeśli chodzi o kwiatki, no to piękny różowy kolor miłości, no ta miłość jest, no bo mi się tutaj w kartach rozpoznania wewnętrznego, no oczywiście pre, miłość mi się tutaj, no jest ta miłość między wami, tylko że miłość do tworzenia związku jest niezbędnym, że tak powiem, składnikiem, ale niestety nie może być jedynym. Potrzebne są inne rzeczy, żeby ten związek zafunkcjonował tu i teraz. I jednak ta miłość jest. Jeśli chodzi o te moje świeczki, też się zastanawiałam. Najpierw tą niebieską, czyli komunikacja z działaniem ze złotym takim środkiem, ale później ustawiłam tą kulę. I zobaczcie, te dwie świeczki w ogóle jak pięść do nosa pas, pasują, prawda? W ogóle do siebie nie pasują, ale czasami właśnie te niepasujące rzeczy, te, i teraz tak, niepasujące te rzeczy są dla, dla siebie stworzone, bym powiedziała. I tutaj odpalałam od jednej zapałki, co nie jest łatwe, i mi się odpaliły te dwie świeczki. Czyli ja, mi przyszła mi taka myśl.
Jeden płomień w dwóch świecach, tak? Czyli no może być to tutaj spójne z tym, prawda, tym bliźniaczym płomieniem. Jeden płomień na dwóch świecach, czyli to jest jeden ogień, jeden ogień na dwóch świecach, o tak bym powiedziała. Czyli jest jakieś to połączenie, tylko tak jak powiedziałam, jest miłość, jest... O, i zeskoczyła. Jest połączenie tylko do tworzenia relacji harmonijnej, no jeszcze potrzeba paru tych składników, tak, żeby to wyrosło, jakiś drożdży, tak, proszku do pieczenia, żeby to ciasto nam tu wyrosło. Dobra, słuchajcie, nie będziemy już gadać, tyle. Jeszcze tutaj z kart powiem, yy, yy, słuchajcie, z kart yy, tego Lenormand jest koniczyna, czyli taki szczęśliwy traf, być może to się nagle coś stanie, że was to wprowadzi w taki ten, no, taka melodia jakaś popłynie, coś dobrego między wami się na pewno wydarzy. Z kart, które widzę, tak, które tutaj nam się, miłosierdzie, przestań oceniać siebie i innych, otwórz oczy na dobro i miłość, które są w każdym z nas. Dokładnie, być może, że trzeba się otworzyć, mm, teraz taka przyszła mi myśl, więc dzielę się z wami, że być może trzeba się otworzyć na tego człowieka jako człowieka, a nie jako kandydata na partnera. Może zobaczyć, wejść w jego buty. Może. Zobaczymy, co tu w tych kartach nam się objawi. Napiję się kawecki. O, cóż za piękne pelargonie jeszcze rosną. No pięknie. Lecimy. Zaczniemy może od Was, jego zostawimy sobie na deserek, czyli aspekt męski. Zaczynamy od aspektu żeńskiego. Tutaj było dużo lekkości w myśleniu, w sercu. On, aspekt żeński wie, co czuje, no tylko w działaniu jednak nie ma zamiaru, że tak powiem, się ruszać. No tak, tu jest zablokowanie w myślach, chociaż było tak bardzo, o, tutaj jest właśnie ładnie. Mhm. Mhm. Dobrze. No właśnie, w działaniu jest bardzo powoli. Słuchajcie, no aspekt żeński jest w myślach jeszcze, walczy z jakąś blokadą. Nie wiem, czego ta blokada dotyczy, to jest duży, może potrzebny jest czas, bo tu jest koło fortuny na końcu. Zaraz dołożymy, zobaczymy, bo tu jest walka z jakąś blokadą, ale blokadą czego, tak? Zapytamy tarota. Blokadą czego? No, zobaczymy. Czego to dotyczy? Może nie czego, tylko czego to dotyczy ta blokada. Ta taka niemożność pójścia do przodu, taka wieczna, wieczny, wieczny konflikt wewnętrzny, chociaż zaraz zobaczymy. O, no troszeczkę się aspekt y, żeński y, obawia otwarcia emocjonalnego. No już dostał po łapkach, dostał, że tak powiem, sztyletem w serce, więc nie za bardzo chce się otwierać. I jest w tym konflikcie. To jest właśnie to otwarcie emocjonalne. Tak być może zaraz dojdziemy do tego, poczekajcie. No gwiazda.
Hmm, piękne karty. Ona liczy na to, że tutaj może pomóc właśnie jakaś, ja mówię, jakiś traf, może jakieś przypadkowe spotkanie, nie wiem, jakaś sytuacja, która ten konflikt rozwiąże i da jakąś pewną odpowiedź temu aspektowi żeńskiemu. Aspekt żeński być może, tak jak mówię, tutaj jest konieczność przeredagowania scenariusza. Być może, że ta osoba, ten aspekt męski to nie jest osoba na partnera, może na przyjaciela, kolegę, kogoś, kto jest ważny, ale nie jest ten najważniejszy, ten luby, ten ukochany, tak? Może. Zobaczymy dalej. Ale tu pomoże w tym jakaś sytuacja losowa, co, cokolwiek to znaczy, czyli ta, taka, której się aspekt żeński nie spodziewa. Dobrze. Lecimy dalej, trochę mnie gardło boli, ale słuchajcie, leczyłam się wierzbą, bardzo super działa, normalnie lepiej niż aspiryna. Listki, gałązki wierzby, słuchajcie, jak aspiryna, cudne, cudne, bardzo dobry też smaku, takie gorzkawe, ja lubię gorzkie smaki. Dobra, lecimy dalej. Tak, ona się dowie jakiejś prawdy, tak? Na to będzie musiała poczekać i ta prawda po prostu wypłynie w sposób jakiś naturalny, bym powiedziała. Ta gwiazda stoi w jakimś takim naturalnym zbiorniku wody, ta kobieta wylewa tą wodę, tak? No, wczoraj mi pralka wylała, być może i mi coś wyleje. <laughs> No, także, bo się wąż odczepił. Także tutaj taka prawda wypłynie. Oliwa sprawiedliwa na, zawsze na wierzch wypływa. Coś takie, takie powiedzenie mi tutaj przychodzi. Więc taka tu jest sytuacja. Dobrze, a co ona ma w sercu? No ona ma w sercu chęć świętowania, budowania takiej obfitości, ale pełni, harmonii, dziesiątka monet, mak i właśnie ta trójka kielichów, czyli takie świętowanie. Zobaczymy, co, co tutaj. Marzy o nim jeszcze, tak? Na pewno o nim myśli, na pewno tutaj darzy. Hmm, zaraz zobaczymy, ale ten mak jest w środku. Co to znaczy ten mak? Czy to jest takie... Zaraz zobaczymy. Zobaczymy, co jest w tej trójce kielichów. No, ma już dosyć tego przygnębienia, tego myślenia właśnie, czy to w lewo, czy to w prawo, co będzie z tą relacją. Ma już tego dosyć, ona by chciała świętowania, cieszenia się życiem we wszystkich ich przejawach, tak? Bo ten mak to są wszystkie żywioły życia, tak? Ziemia, powietrze, ogień, woda, tak? No i ten kielich tutaj, czyli ta miłość. Zaraz zobaczymy, co jest w tym magu. Cesarzowa, no tak. No ona już nie chce, wiesz, tak marzyć o, o niebieskich migdałach, chce naprawdę takiej relacji, która jest oparta na naprawdę na solidnych podstawach. Ona wierzy ciągle, aspekt żeński, że ta relacja jest możliwa, ona wierzy w to przeznaczenie, tak. Ona gdzieś w to wierzy jeszcze, ten aspekt żeński. Zaraz zobaczymy, co jest w tej dziesiątce monet. Co jest w tej dziesiątce monet? Wisielec.
Ale ja tutaj wisielca, no mi tu cały czas przychodzi taka, cały czas mi ta myśl po prostu mnie normalnie aż stalkuje, stalkuje mnie ta myśl. Słuchajcie, tutaj potrzeba jest zobaczenia, że być może, że ta obfitość to nie będzie z tą osobą. Albo może, że ta obfitość może nastąpić, jak na tą osobę spojrzycie z innej perspektywy. Wejdziecie w jej buty, zobaczycie, że to jest osoba, która może zadziałać inaczej niż do tej pory. Pomyśleć, zaprzeczyć swoim przekonaniom. Ja tu widzę taką historię i to jest możliwe, tylko to by było, musiałoby się cały wasz paradygmat myślenia się zmienić totalnie, tak? Zupełnie o sto osiemdziesiąt stopni. Tak to widzę. Tutaj musi być taka rewolucja w sercu. O, już mi walło. Dobra, wachlarzyk zaraz muszę się zaopatrzyć. Wachlarzyk. I już, kochane, do Was wracam. Także tutaj naprawdę duża rewolucja u Was, dziewczyny, tak? Że już nie siedzenie, nie czekanie, że to on powinien, a to on może, a to przez niego, a to żeby to zrobił, żeby to... Wy co możecie zrobić? Zastanówcie się i to, że jakby zróbcie nie tak jak zwykle, tak? Tylko zupełnie inaczej i wtedy ta obfitość będzie możliwa. To jest w sercu, to jest na takim poziomie, że tak powiem, duchowym, nazwijmy to, głębokim może, no, jak ktoś woli. Ale na poziomie takim działania, no to jeszcze jesteście, nie jesteście na to gotowe, jeszcze potrzebujecie czasu, żeby wyjść z tą gałązką oliwną. Ja bym powiedziała, żeby wyjść z tą gałązką oliwną być może. Zaraz zobaczymy, co tu jest. Ja to widzę tak jako gałązkę. A tu jeszcze wierzba może, tak, trzeba się uzdrowić. Może, tak, to wymaga tego uzdrowienia, te wasze, wasz ogląd tej całej relacji, ale w ogóle rzeczywistości. Zaraz zobaczymy, co jest w tym rycerzu monet moim. No właśnie. Musicie urosnąć do królowej buław, nie małostkowej, niepamiętliwej, tej, która po prostu naprawdę umie spojrzeć szerzej, tak? Zobaczyć całe królestwo, żeby zostać cesarzową, tak? No właśnie. Zobaczymy, co jest tu w tym paziu kielichów. No właśnie, następna królowa, czyli taka naprawdę uziemnienie się, tak? Takie podejście też, no spojrzenie z innej perspektywy, takiej może nie tej romantyczno, że tak powiem, efemerycznej, tylko takiej właśnie ziemskiej, żeby zobaczyć, że to jest człowiek, który puszcza bąki, któremu czasami, że tak powiem, walą nogi, tak? No, żeby na to tak popatrzeć, tak? I żeby zobaczyć, um, nie umiem, żeby nie walczyć o tą rację, tak bym powiedziała, nie walczyć o tą rację i wtedy nastąpi to właśnie spełnienie emocjonalne, żeby próbować i wiedzieć, i wierzy, wierzyć też w swoją moc, że będziecie umiały postąpić słusznie, że można się zawsze wycofać, ale Próbować zawsze warto, tak? No to jest statystyka, tak? Jak w grach liczbowych, co jakiś czas wypada szóstka, prawda? Więc tutaj jakby być może, że jesteście zmęczone już właśnie tutaj w tej czwórce kielichów, tym czekaniem, tym oczekiwaniem, może trzeba wyjść z jakimś działaniem. I tutaj ta królowa buław, królowa monet o tym mówi, żeby nie marzyć, żeby już działać, co by nie było i tak wam wyjdzie to na dobre, będziecie spełnione emocjonalnie. No właśnie, zaraz zobaczymy, co tutaj jest w tym spełnieniu emocjonalnym w dziesiątce kielichów. Tak, to jest takie spełnione emocjonalnie, być może będzie to inny kielich, z którego się napijecie te, tej słodyczy i tego miodu zaznacie, ale będziecie już wiedziały, w którym kierunku pójść. To jest naprawdę bardzo fajna tutaj dla Was taka, ale musi, trzeba to po prostu o sto osiemdziesiąt stopni coś odkręcić, że tak powiem, wasze myślenie. Także tutaj no bardzo taka trudna rzeczywiście, wy jesteście niby tak pozytywnie nastawione w myślach, ale w działaniu to jest naprawdę bardzo trudny krok, bo zupełnie do Was jakby niepodobne, musicie stać się swoimi, że tak powiem, że tak powiem, oponentkami. To jest taka energia, tak? Sta- stanąć do, do siebie w opozycji i wtedy to Wam wyjdzie naprawdę na dobre. O, no piękne karty, słuchajcie, aczkolwiek kurewsko trudne, bardzo trudne. Dobra, napiję się na tą okoliczność. Mm. Uwielbiam kawkę. No i zobaczymy, co ten acz mości pan, aspekt męski tutaj ma. Tutaj był e, paź buław, czyli to działanie też jeszcze jest w powijakach. Zobaczymy. No ale w głowie, w, w, w myślach to jest mo mocarzem. Oj, no nic, zaraz zobaczymy, co to nic, no to no co. Zgryzota widzę, bardzo duża. Ajajaj. Nie no, nic takiego tu się nie dzieje, no życie, prawda, życie, zwykłe życie, proszę Państwa. Dobra, już mówię. Coś go tutaj osłabia, zdecydowanie, bo po jednej stronie jest siła, a po drugiej jest piątka denarów, czyli siła, z jednej strony y, siła, a z drugiej strony strata, rozpierducha i tak dalej. Zaraz zobaczymy, a po środku jest taka stagnacja. No to już w samych, samymi myślami Rzymu nie zbudowano niestety, samymi myślami. Od myśli to się oczywiście zaczyna, ale później trzeba przejść do czynu. Dobra, przechodzimy do tego czynu, czyli patrzymy, co ten aspekt aspekt męski tutaj ma w tej sile. Co to ta siła jest? On tak jakby wpa... No widzicie, ja to nie mogę z tymi kartami, to jest coś niebywałego. Słuchajcie, naprawdę, ja te karty znam po prostu jak zły szeląg, tak? I zobaczcie, i tutaj mi przyszła taka, oprócz tego, że to jest nieskończoność, i ja tu widzę kobietę, która wkłada ręce w paszczę lwa. On wchodzi w taką paszczę lwa i wie, że musi być silny. Zbiera być może siły na jakiś ruch, bo boi się porażki. O, i wyszła mi cała historia. Pięknie. Ot, ot, i taka jak bajaczka jestem. Dobra, patrzymy, co jest w tej sile.
E, księżyc, e, czyli on musi wiele rzeczy jeszcze ukrywać, bo ta rozgrywka ostateczna, która go czeka, jest bardzo trudna. Musi tutaj z wodę z ziemią, z ogniem połączyć, męskie z żeńskim i, wy, i naprawdę wie, że musi mieć dużo siły, żeby ruszyć w tą trudną drogę. Zobaczymy, co jest tak, bo to jest ogromna transformacja, być może jakiś rozwód, bo tutaj ja w tej karcie widzę no, tą, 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 tą osobę, tą matkę z tym synem, no widzę to tak, tak, że jakiś kapłan, czy jakiś, jakieś małżeństwo, być może, że to jest jakaś zakończenie jakiejś starej relacji i wejście w coś nowego i to jest bardzo, bardzo trudne dla tej osoby. Zobaczymy, bo ona się obawia, że jego cesarstwo ucierpi, tak, że zostanie no, w skarpetkach. Już o tych nogach zaczęłam przy aspekcie żeńskim, to tutaj kończę. Że zostanie w skarpetkach, że nie będzie mógł stworzyć cesarstwa, nie będzie mógł stworzyć nowego swojego życia, czy z wami, czy z kimś innym, czy sama. Tego się bardzo obawia, dlatego bardzo rozważnie przemyśla wszystkie za i przeciw. No i tego mu łeb rozsadza po prostu, no bo tutaj proszę bardzo, dziewiątka mieczy myśli. Dlaczego pomyślałam o tym rozwodzie? Bo to jest sprawiedliwość pod tą kartą śmierci, no i jest as mieczy, tak? Czyli tutaj ja bym powiedziała, że to jest zakończenie definitywnie jakiejś bardzo długiej, długiej czy ważnej, no bo to nie musi być długa, żeby była ważna, relacji, sytuacji, projektu, nie, niekoniecznie relacji, ale może być to też związane z pracą. Zaraz zobaczymy, co on tak duma i tak się mocno, mocno nad tym myśli, go strasznie to przygnębia, ta, te myśli o tej rozgrywce, która go po prostu, w której może już jest w trakcie, albo, albo go dopiero czeka. Tak, bo on by chciał tego cieszenia się, ale żeby to nastąpiło, to on wie, że musi przejść przez tą, przez ten ciemny tunel, przez tą smugę cienia, żeby tym życiem się móc cieszyć. Co mam tu w sprawiedliwości? Że to już jest koniec, że tam już się nic nie da. Być może, że to jest jakaś relacja, która się zakończyła i trzeba ją po prostu domknąć, dokończyć pewne sprawy ważne i ją całkowicie po prostu odciąć, żeby na nowo zdefiniować tą miłość, tak? To znaczy, on ma to w sercu, wy macie tutaj w działaniu, tak? Na nowo to zdefiniować. Zobaczymy jeszcze na tą siódemkę. Na nowo, w prawdzie, tak? Tutaj w prawdzie na nowo określić, czego on pragnie tak naprawdę, w głębi serca. Zaraz dołożymy jeszcze tą jedną kartę tutaj, tutaj siódemki kielichów, Dopra- dokładnie. On musi wybrać, czego on naprawdę pragnie. On o tym wie i to musi być naprawdę solidne i jednoznaczne, w jego ocenie oczywiście.
Bo co tutaj mamy? Bo on was widzi w cesarzowej, w kobiecie, która rzeczywiście może należeć do niego, do jego cesarstwa. I chce do was z tym cesarstwem pójść, ale no chciałby z czymś przyjść, bo obawia się tej straty albo być może też waszego odrzucenia. Mocno nad tym pracuje, żeby przejść tą trudną drogę, bo tutaj jest dziewiątka buław, mocno i ósemka denarów. Zobaczymy, co jest w tej cesarzowej. Trochę jeszcze mnie to gardło boli, ale dobra, piję, ale dobrze się czuję. Także polecam Wam wierzbę, naprawdę super. Dobra. Kapłan. No tak, on Was widzi też, no, jako kogoś... Kapłan to jest małżeństwo i tak dalej, no niekoniecznie, ale ktoś, kogoś ważnego, z kim by chciał spędzić resztę życia na przykład, yy, poważnie się zaangażować, no to są tego typu energie, ale jednak ma te trudności, no, z załatwieniem tych spraw z przeszłości, ma te trudności, mocno się przedziera przez te krzaki, że tak powiem, różnych problemów. Dokładnie. I szuka tej równowagi, żeby mieć z czym do Was przyjść, żeby nie być tym równowagi szuka. Tak bym powiedziała, to nie ma tu innego słowa lepszego. Szuka tej równowagi, żeby po prostu móc e, wedle swoich, że tak powiem, norm, wedle swojego kodeksu postępowania zamknąć stary rozdział i otworzyć nowy. Mocno nad tym pracuje. I zobaczymy, co jest w tej ósemce denarów. Jednak tutaj jest na końcu umiar, tak jak u Was jest ten rycerz denarów, czyli energia powolna, to idzie powoli i z jednej, i z drugiej strony. Mocno też się zastanawia, nie tylko nad zamknięciem tych starych, starych rozdziałów, czy tych zapłacenia tych swoich rachunków, ale też nad tą definicją miłości, tak? Co to jest i rzeczywiście wyboru, czy to jaką wartością, na którym miejscu jego listy wartości ta miłość jest. To jest takie właśnie, bym powiedziała, taka tutaj historia mi się wyrysowała. No, no mówię, no relacje są trudne, więc to jest cały czas w procesie i to jeszcze troszeczkę będzie trwało, nim ta gwiazda połączenia między wami nastąpi. Jest to oczywiście możliwe, ale to jest w procesie. Czy wy to wybierzecie jego, e, czy wybierzecie inną osobę, aspekt, mówię tu o aspekcie żeńskim, no to zależy od was oczywiście. E, proces trwa. On widzi was jako osobę, z którą chciałby tworzyć trwały, karmiący, taki naprawdę mm, związek na takich bardzo mocnych podwalinach. Mocno walczy o tą swoją niezależność finansową, o tą podstawę, tak? Mocno, bo tutaj jest dużo tych denarów.
Ale jeszcze umiarkowanie mu idzie, że tak powiem. Także być może, że jeszcze potrzeba na to poczekać. Słuchajcie, no ale to oczywiście decyzja, czy czekacie, czy, czy, czy nie czekacie, czy inaczej wychodzicie z jakąś komunikacją. To już zależy od Was. Tutaj, tak jak mówię, dziewczyny, tutaj aspekt żeński, musiałobyście zadziałać zupełnie e, inaczej, w opozycji do siebie, do, do, do dotychczasowych Waszych, że tak powiem, schematów czy przekonań, w opozycji do tego. On musi po prostu, nie musi, tak? Załatwia te sprawy, no i mocno pracuje nad tą materią. I to go jakby tak ogranicza bardziej. Dobra, patrzymy teraz, słuchajcie, co mamy od aniołów. Położymy teraz na Was aspekcie żeński i na Was aspekcie męski. Co tu mamy dla Was, dziewczyny? Prawdziwa miłość. Romantyczne uniesienia Twojego serca sprawią, że cały wszechświat ci sprzy- będzie Ci sprzyjał w zdobyciu wielkiej miłości. Słuchajcie, no to jest to właśnie to. Jeżeli na przykład, tak, obdarzacie aspekt męski, a pewnie tak, bo tego słuchacie, uczuciem, warto to powiedzieć sobie, powiedzieć jemu, usłyszeć odpowiedź, bo my nie słuchamy odpowiedzi, dziewczyny, my sobie kręcimy filmy z Mekrajon romantyczne, tak? Uż, usłyszmy odpowiedź i podejmijmy, podejmiemy, podejmijmy wreszcie, znaczy wreszcie, no nie wreszcie, no, podejmijmy decyzję na bazie tego, co usłyszymy, a nie to, co chcemy słyszeć, tak? I to jest właśnie to, ale nie zaprzeczamy swoim emocjom, nie zaprzeczamy swoim uczuciom. No tak, mam to, tak jak mówię, no mam tą miłość, ale czy ja chcę tylko po prostu żyć tą miłością, myśleć sobie, że jesteśmy połączeni, połączeni w, w pięć D w świecie duchowym, a tutaj to nie ma kto, że tak powiem, herbaty podać? No więc właśnie, może tak. Każdy ma wolną wolę i może wybrać tak. Ja chcę żyć tą miłością i nie chcę mieć nikogo, kto będzie mi się tu plątał i, że tak powiem, te brudne skarpety rzucał, tak? A być może, że możemy powiedzieć, dobrze, to ja mam tą miłość w sobie, ale chcę tej, tej codzienności przeżywać to. Ja, słuchajcie, byłam wczoraj, powiem Wam teraz, bo już oczywiście muszę sobie pogadać, no bo jakbym sobie nie pogadała. Byłam wczoraj na cmentarzu mojego przyjaciela, który już dwa lata minął, jak zmarł. I tak wiecie co? No wiadomo, marzymy o miłości, o bliskości, ja też jestem singlem i tak dalej, marzę czasem, żeby ktoś tu był, przytulił. To jest oczywiste, bo to jest bardzo potrzebne, to jest wręcz nasza natura, nasz mózg tak jest zbudowany, że potrzebujemy relacji. Mam wspaniałe relacje z kobietami, wspaniałymi. Mam relacje z wami też, bo dostaję tyle dobra, tyle pozytywnych komentarzy, tyle takich, no mnie to uwskrzydla, że tak powiem. I właśnie, i tak, ale ciągle chodzimy z tym brakiem, albo tego nie ma, a pieniędzy, a tego, a serego, owego.
I wiecie co? I szłam tak, tak jestem poetką jeszcze do tego, ale tak wam powiem. Szłam tak tą alejką, było bardzo ciepło, bo ja byłam w piątek, tak. I wiecie co? I mówię, Boże, czekamy na jakieś wielkie, spektakularne, a, a wow, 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 wow. Mówię, Boże, a Wojtek może marzyłby o to, żeby poczuć między uszami ten wiatr ciepły. No po prostu i tak tego doznałam, że to jest tak piękne, że możemy doświadczać, że mamy tą możliwość doświadczania różnych rzeczy i to, co wybierzemy, tak jak mówię, tą prawdziwą miłość, jeżeli wybierzecie, że chcecie żyć tą miłością i ją celebrować, to też jest okej, ale możemy też wybrać inaczej. I to doświadczenie dla nas jest taką, takim, życie jest po prostu łaską i tak bym to skomentowała. Dobra, nagadałam się. To tak chciałam się z wami tylko podzielić. A tu on, dom. Sytuacja w twoim domu poprawia się, być może dzięki przeprowadzce. No właśnie, to jest to, to jest ta cała transformacja, być może on się wyprowadza, musi opuścić jakiś dom. Być może dzięki przeprowadzce lub zmianom na lepsze w pracy. Tak? Także mówię, to może dotyczyć pracy, a może dotyczyć właśnie, że jakiegoś rozwodu, zmiany przeprowadzki, pozostawiania jakiegoś dorobku życia, no bo tutaj najczęściej mi dziewczyny takie już w wieku, że tak powiem, dojrzałym słuchają. Więc tutaj on ma naprawdę dużą, dużą, dużą transformację, dużą zmianę w życiu. Dobra. No to polecimy teraz z kart wewnętrznego rozpoznania, ale się nagadałam. Także dziewczyny, doświadczajcie i nie miejcie do siebie pretensji, w lekkości takiej. I chłopaki oczywiście, bo chłop-, panowie też mnie słuchają. Doświadczać tego życia, ale mieć świadomość, czego chcemy przede wszystkim. Dobra, ja tu wybieram teraz jedną kartę i drugą. Co dla Was? Złamane serce, tak no obawiacie się, że jak wyjdziecie z tą prawdziwą miłością, być może ponownie, ale nie robicie tego dla nikogo, robicie to dla siebie, te serce może być ponownie złamane. Ale ja uważam, że tutaj, na, że jeżeli to jest prawdziwe, to nic się nie złamie, tak? Serce jest elastyczne, ładnie nam się, że tak powiem, odkształci <laughs> z tych boleści. Dobra, a co on ma? Komunikacja, tak, on myśli o tej komunikacji, ja tutaj patrzyłam na tą świeczkę niebieską, on myśli o tej komunikacji, tylko jeszcze tu potrzeba tego umiaru czasu, jeszcze, jeszcze pewnych um, informacji, które muszą się jakby dopełnić w jego życiu, tak? Dobra, teraz patrzymy na kochane wy moje i kochani, na karty gry na emocjach. Um, O Jezu, lecą, leci tutaj, mocno tutaj leci energia między wami. No, wy musicie się troszeczkę jakby, no widzicie, mówiłam o wie, wie, wietrze między uszami. No właśnie, może poczujcie ten wiatr, po, poczujcie, że to jest część życia, że tu nie potrzeba jest racji, kto jest lepszy, kto jest gorszy, kto powinien, kto nie powinien, tylko tak to poczuć, po prostu poczuć ten wiatr, tak bym powiedziała dziewczyny do was. A on? On się wspina po takiej drabinie społecznej być może, bo mówię, być może, że to też dotyczy pracy. On potrzebuje jeszcze parę szczebli przejść, żeby do was dotrzeć. Dobrze. I ostatnie karcioszki z Lenormand.
O jest, coś wypadło. No dobra, zobaczymy tło. Tutaj jest zubożenie, on się tego zubożenia obawia, że ten cesar nie będzie do tej cesarzowej miał z czym przyjść, tak, że tu nastąpi zubożenie. Ale ja jeszcze rozłożę te karty na Was. To wypadła mi, to tak mi to, tak powinno być. Tak musiało być. Dobra. No wy jesteście wierne, tak, tutaj jakaś jest wierność sobie, a być może ja, ja właśnie bym powiedziała, żeby nie być wiernym sobie, tak, żeby spróbować inaczej, tak, a nie jak pies Pawłowa, o, no właśnie. A co on? No, zobaczcie, myśli tutaj poważnie o jakimś naprawdę, no, związku z wami, no co, ale ma to jeszcze parę szczebli do pokonania, bo tutaj w tym kapłanie, w tej cesarzowej ja to widzę, że on ma, widzi was jako tą partnerkę do długoterminowej, może długoterminowej też nie lubię, takiej naprawdę wartościowej, karmiącej relacji, tak, no, trwałej. No i tyle, kochani. Także słuchajcie, przemyślcie sobie wszystko. Mam nadzieję, że natchnie was do jakichś przemyśleń. No i co, życzę wam jeszcze miłej niedzieli, jak mi się to wgra oczywiście, bo być może się wgra w poniedziałek, też miłego poniedziałku. Poniedziałek mija szybko, <laughs> ja nie lubię. No i dziękuję wam za wszystkie subskrypcje, subskrybujcie, podawajcie dalej, komentujcie, bo to rzeczywiście karmi, to mnie, to mnie zawsze, zawsze mnie to raduje. Dyskutujcie, podawajcie jakieś tematy, które byście chcieli, żebym jeszcze tutaj rozkładała. A jak chcecie prywatnych czytań, to tam pod filmikiem będzie mój adres mailowy. No i oczywiście jak chcecie wesprzeć mój kanał, to możecie mi kupić kawkę poprzez link Buy Coffee To, który też jest w opisie. Buziaczki, pa!